Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie 10 saszetek z naklejkami z kolekcji Panini Premier League sezon 2022. Zobaczymy, jaki klub będzie miał najwięcej naklejek po otworzeniu tych 10 saszetek, także bez przeciągania otwieramy i będziemy sobie układać naklejki osobno klubami. I w pierwszej saszetce mamy Arsenal, Bukayo Saka. Więc może to sobie tutaj przesuniemy wszystko i zaczynamy. Arsenal jako pierwszy. Następnie Tyrone Mings, Aston Villa. Z Brentford mamy Bidstrupa. Dalej Southampton, Armstrong i Keane, Everton. Czyli 5 różnych zespołów. Kolejna saszetka i jest Brighton, Pascal Gross. No i ładnie, złota naklejka Elite, Harry Kane, Tottenham. Z Chelsea mamy Havertza. Następnie tutaj Everton, Big Game Players, Pickford i Richarlison. Czyli mamy drugą naklejkę z Evertonu. Następnie Manchester City, Gabriel Jesus i jakiś kodzik. Znowu złota naklejka. Tym razem jest to logo zespołu Leeds United. Chelsea, Mateo Kovacic, czyli druga naklejka, tak samo druga dla Manchesteru City, John Stones. I tutaj jest taka fioletowa z Watford, Tom Cleverley. I jeszcze raz Manchester City, Kyle Walker, czyli City na prowadzeniu w tym momencie. Kolejna naklejka Elite. Z Brighton mamy Trossarda, a Brighton już mieliśmy. Następnie Everton, tutaj Cieszynka, więc też trzecia naklejka. Podobnie Chelsea, Antonio Rudiger. Ale Manchester City wraca na pierwsze miejsce, Nathan Ake. Arsenal, Lacazette.
No, jeszcze bardzo dużo klubów brakuje. Na razie mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11. Czyli jeszcze 9 klubów brakuje. Norwich, Dowell. Następnie Elite, mamy Everton, Lucas Digne. Czwarta naklejka, ex aequo z Manchesterem City na prowadzeniu. Fioletowa naklejka West Hamu. Następnie mamy znowu West Ham, Jarrod Bowen i Liverpool. Czyli już dużo więcej tych naklejek mamy. Na pewno brakuje Manchesteru United jeszcze. Jest Leicester. Leicester City, logo złote. Z Brighton Taylor Richards, czyli to jest trzecia naklejka. West Ham, Declan Rice, również trzecia. Watford, nie, Wolverhampton, Adama Traore, czyli kolejny zespół. Southampton, Theo Walcott i kodzik. Ile nam zostało saszetek? 4 sztuki. Czy uda się trafić wszystkie kluby? Zaraz zobaczymy. Logo Manchesteru City i prowadzenie znowu City. Piąta naklejka. West Ham, Thomas Soucek, czwarta naklejka. Wolverhampton, Fabio Silva. Aston Villa mamy tutaj. Wolverhampton, Raul Jimenez. Chelsea, Kepa. Czwarta. Brentford, Pontus Jansson. Leeds, Bamford. Leicester, mamy Timotego Castagne. I jeszcze raz Leeds, Mateusz Klich. Mamy Rodaka. Dwie saszetki na prowadzeniu Manchester City, ale kilka zespołów tutaj walczy o zwycięstwo również. West Ham, Chelsea, Everton. Elliot, Next Gen, Liverpool. Arsenal, legenda Thierry Henry. Southampton, Che Adams. Tottenham, Pierluigi Gollini. Aston Villa, Oli Watkins. I zostaje ostatnia saszetka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, czyli 4 kluby jeszcze brakują. Newcastle chyba też tutaj brakuje, jak się nie mylę.
Mamy logo Wolverhampton, więc 4 naklejki. Brentford, Norgard, również, nie, tutaj 3. Southampton, Diallo, czwarta. Everton, Alan, piąta, czyli ex aequo z Manchesterem City na prowadzeniu. I Brentford ma czwartą naklejkę. Czyli nie ma rozstrzygnięcia, moi kochani. Na pierwszym miejscu Manchester City i Everton po 5 naklejek. Później Chelsea, Brentford, Southampton, Wolverhampton i West Ham po 4, więc bardzo tutaj ciasno było, że tak powiem. No i niestety nie wpadły wszystkie kluby. Także moi kochani, to tyle. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Kolekcja naklejek z Premier League 2022. Ja się żegnam. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczyska i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!